Dzisiaj dzień Eucharystii. Wydaje mi się, że bardzo specjalny dzień, specyficzny dzień na pielgrzymim szlaku, ponieważ pielgrzymuje z nami sam Jezus Chrystus. I to jest coś wspaniałego, kiedy kapłan, niosąc go w swoich dłoniach, przechodzi przez całą grupę. Podczas tego jednego odcinka, po zakończonej Eucharystii, wychodzimy z Panem Jezusem. I całkowicie, momentami całkowicie zmienia się charakter tego pielgrzymowania, bo już nie śpiewamy, już nie klaszczemy, idziemy z Jezusem i wiemy, że On idzie też z nami. I to jest jak gdyby najbardziej budujące i też umacniające nas, że w tych chwilach ciszy, czy takiej bardziej modlitewnej pieśni, czy piosenki, no jesteśmy na wyciągnięcie ręki od Niego i On jest na wyciągnięcie ręki od nas. I też o wiele głębsza cisza, o wiele mniej uspokajania ze strony tutaj <laughs> organizatorów czy koordynatorów tego, jak wszystko przebiega w grupie. No i myślę, że w ogóle moi bracia i moi siostry z grupy 25 no są obdarzeni taką pewną, ogromną świadomością, myślę też wpojoną przez rodziców, obecności Jezusa Chrystusa, że jednak to nie idzie tylko kapłan, a w zasadzie kapłan tylko tutaj niesie Jezusa Chrystusa. Więc to było dla mnie dzisiaj bardzo fascynujące i takie umacniające też moją wiarę, zwłaszcza w tym roku wiary, kiedy w ciągu roku może nie mam tyle kontaktu właśnie z ludźmi, co w tym roku jak gdyby wybierając się na pielgrzymkę, no jestem w stanie zobaczyć tych wszystkich, do których też kiedyś będę posłany, ale to jest przede wszystkim taki dar dla mnie od nich.
Chrystus zawsze dla nas był i powinien zostać drogą, prawdą i życiem. Dzisiaj w sposób szczególny uświadomiliśmy sobie to, że przez to, że Chrystus został dla nas w Eucharystii, wiemy, jak mamy postępować, a wtedy, kiedy się zagubimy, zawsze możemy do Niego wrócić. Dzisiejsza adoracja Najświętszego Sakramentu to była okazja do tego, aby oddać cześć Chrystusowi, aby Go adorować. Teraz, mimo przerwy, mimo zabawy, mimo tego, że słyszymy różne dźwięki, też możemy się zatrzymać i pójść do namiotu spotkania, gdzie Chrystus na nas czeka z naszymi radościami, smutkami, tęsknotami. I to dla nas jest najważniejsze. I dzięki temu to nasze życie nabiera sensu, nabiera jakiejś barwy i to pomaga nam stawać się tymi, którzy będziemy nie tylko żyć miłością do Chrystusa, ale innych przez swoją postawę, przez modlitwę dzielić się z tą prawdą, w której żyjemy. To jest dla nas najważniejsze i za to trzeba Chrystusowi dziękować, który ciągle jest z nami i nas prowadzi.